Pani Doroto, mówi się, że lustro jest największym przyjacielem kobiety. Czy również jest największym przyjacielem uczestniczek warsztatów?
Zdecydowanie tak. I to w taki sposób, że może na początku nawet warsztatów dziewczyny nie do końca są przekonane, że to lustro jest potrzebne. Nie chcą patrzeć, zasłaniają się, mówią, że zabrać stąd te lustra. Nie są zachwycone. Natomiast bardzo szybko, czasami już po pierwszym dniu, dzieje się tak, że rzeczywiście stają przed tym lustrem, prostują się, ćwiczą sylwetkę, ćwiczą chodzenie. No o malowaniu już nie wspomnę, bo oczywiście wszystkie zajęcia z wizażu nie mogą się obyć bez lustra. Wtedy każda pani ma oczywiście indywidualne lusterko, które teraz są ukryte w szafach. Lusterka specjalne, powiększające, różne kredki do malowania i inne różne akcesoria kosmetyczno-kosmetologiczno upiększające. Ale te lustra są tutaj zamieszczone na stałe i rzeczywiście przed nimi ćwiczymy i sylwetkę, nawet sposób podawania ręki i wystąpienia publiczne. Bo jak kamera tutaj pracuje z paniami, to one mówią nie tylko do kamery, ale także do luster. Czyli ta siła oddziaływania jest taka bardzo poważna i solidna.
Czyli to jest miejsce, gdzie odbywają się warsztaty i tutaj również zdradzimy małą tajemnicę. Wczoraj odbyły się pierwsze przygotowania do gali, która, która czeka nas już w najbliższy wtorek.
Tak, my galę przygotowujemy już od wielu, wielu miesięcy. Już w tamtym roku był ustalony termin tej gali. Z najważniejszymi osobami ustalaliśmy, ustalałyśmy, jak i kiedy może się to odbyć. Natomiast wczoraj odbyła się pierwsza próba prowadzona przez panią Olę Gajewską, próba choreografii performance'u, który będzie miał tytuł Magia Wiecznej Kobiecości. I panie, które są wolontariuszkami, a które będą, no troszeczkę uchylę rąbka tajemnicy, występować w tym performance i będą pokazywać światełko przenoszone przez wieki, przez kobiety, to takie trochę magiczne przedstawienie, multimedialne. One ćwiczyły tutaj ruchy. Ćwiczyły układy, ćwiczyły przejścia, więc dużo, dużo się działo wieczorem. Bardzo to się ciekawie zapowiada.
Pani Doroto, co jest kolejnym etapem? Jak już opuścimy to miejsce, już wiemy, jak się poruszać, wiemy, jak się zaprezentować, jak, jak wyeksponować swoje atuty, co dalej?
Kiedy panie kończą u nas warsztaty, tych warsztatów może być różnie, trzy dni, no to jest minimalnie, w zasadzie takie warsztaty się nie odbywają, ale na początku pięć lat temu były takie. To jest tydzień, to jest dziesięć dni, to jest miesiąc, ostatnio właśnie takie długie warsztaty były. Później panie mają czas na indywidualne poszukiwanie pracy. I one najczęściej, jeśli dostają wsparcie na przykład z urzędów pracy, to dostają staże, propozycje różnego rodzaju.
Same też, i to jest podstawowa sprawa, one same powinny szukać tej pracy, bo uczą się, te, uczą się tego u nas, wiedzą, że tak naprawdę to wszystko to, co dotyczy rynku pracy i kwestii znalezienia tej pracy, podjęcia, zależy od nich. Bo to często jest tak, że dziewczyna rzeczywiście jest świetnie wykształcona, ale musi od czegoś zacząć. Bo to nie jest tak, że od razu dzień dobry przychodzimy, jesteśmy dyrektorką, kierowniczką, panią prezes. Czasami jest tak, że mimo tego, że mamy świetne wykształcenie i że uważamy, że możemy robić znacznie poważniejsze według nas na tę chwilę rzeczy, to jednak trzeba najpierw sprawdzić się gdzieś.
Osoba ważna, ważna kobieta w Pani życiorysie, Hillary Clinton. Miałyście okazję współpracować. Pani była wolontariuszką w jej sztabie. Proszę powiedzieć, jak Pani wspomina tą przygodę, ten, właśnie jak to nazwać? Czy to była bardziej przygoda, czy cenne doświadczenie w Pani życiorysie?
I przygoda, i cenne doświadczenie. Współpracowałyśmy to naprawdę bardzo mocno na wyrost. Ja byłam wolontariuszką w sztabie i pracowałam tam, uczyłam się bardzo dużo. Oczywiście kiedy tam zastukałam i pojawiłam się w Nowym Jorku, to myślałam, że jestem taka mądra i taka zdolna, że oni się mogą ode mnie uczyć. No ale okazało się, że wszystko to, co się dzieje w tym obszarze dotyczącym wyborów, kreowania wizerunku, no to Amerykanie są jednak przed, no zdaje się przede mną i tym, co ja wiedziałam wówczas, bo to było już jakiś czas temu, to dużo, dużo dalej. I była to dla mnie niewątpliwie olbrzymia przygoda, ale także wielkie, kolosalne doświadczenie innego typu, bo w Stanach te działania wyglądają inaczej. Inaczej się dba o wizerunek osób, które kandydują w wyborach jakichkolwiek. Wiem to na pewno, dlatego że w Polsce też wielokrotnie i przez długi czas na różne sposoby różne osoby wspierałam. Wiem, wiem, że te różnice w podejściu amerykańskim i polskim są bardzo znaczące. Zmienia się to oczywiście i w zależności od szczebla, a Hillary Clinton tam to jednak najwyższy poziom, prawda? To to wygląda inaczej, ale przyznam, że te doświadczenia, których wtedy nabyłam, są we mnie cały czas i ja nawet w budowaniu Dress for Success w Polsce także na tym bazuję. W organizowaniu konferencji, w organizowaniu gali, w tym, co robię każdego dnia na co dzień, w moich spotkaniach autorskich i w mojej pracy codziennej. Bardzo dużo mi to dało. Było dla mnie niezwykłym wyzwaniem, bardzo poważnym wysiłkiem i językowym, i wszelkim innym, i doświadczeniem, które niezwykle mnie wzbogaciło. Bardzo się cieszę, że mogłam tam być i gdyby tylko była taka okazja i możliwość, mam nadzieję, że tak będzie, to natychmiast wyruszę do Stanów i będę chciała znowu być wolontariuszką w tym sztabie.